Podczas homilii wygłoszonej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ojciec Filip Cam podzielił się niezwykłym doświadczeniem, którego doznał po momencie Komunii Świętej. Po zakończeniu rozdawania Najświętszej Eucharystii wiernym, udał się do tabernakulum, niosąc kielich, cyborium, zawierający jeszcze kilka hostii. Następnie wyjął z tabernakulum większe cyborium i przeniósł do niego zawartość mniejszego. Podczas odkładania większego cyborium do tabernakulum wydarzyło się coś niezwykłego. Nagły błysk przeszedł przed jego twarzą, jakby coś niespodziewanie zstąpiło z góry. Zaskoczony i niepewny, co dokładnie się wydarzyło, zamknął tabernakulum, a gdy podniósł pusty kielich, ze zdumieniem zauważył, że jedna hostia wciąż się w nim znajdowała, mimo że był pewien, iż wszystkie zostały przeniesione. Zaintrygowany tą tajemnicą, kapłan ponownie umieścił tę hostię w większym kielichu, próbując zrozumieć, co się wydarzyło. Później otrzymał telefon od znajomej, która zapytała, czy zauważył coś niezwykłego podczas pobytu przy tabernakulum. Potwierdził, że miał wyraźne wrażenie, iż hostia spadła z nieba bezpośrednio do pustego naczynia. Kobieta opowiedziała mu wówczas, że była świadkiem czegoś wyjątkowego. Siedząc kilka rzędów od ołtarza, zauważyła nieznajomego mężczyznę zbliżającego się do kolejki do Komunii Świętej. Po jej otrzymaniu odwrócił się i ruszył w stronę nawy, trzymając hostię nadal w ręce. Zaniepokojona możliwością, że opuści kościół bez jej spożycia, przygotowała się do interwencji. Wtedy wydarzyło się coś niewytłumaczalnego. Hostia nagle uniosła się z rąk mężczyzny, wzbijając się na około dwa metry w powietrze. Zawisła, następnie powoli przesunęła się w kierunku tabernakulum, zatrzymała się jeszcze raz, po czym opadła w dół. Zarówno kapłan, jak i kobieta uznali to wydarzenie za znak Boży, podkreślający znaczenie i świętość Najświętszej Komunii. Chociaż Kościół nie uznał jeszcze tego wydarzenia oficjalnie za cud, świadectwo ojca Filipa podkreśla głęboką prawdę, żywą obecność Chrystusa w konsekrowanym chlebie. Na całym świecie nadal pojawiają się relacje o cudach eucharystycznych, umacniając wiarę w tajemnicę przeistoczenia. Nawet bez formalnego uznania, te objawienia poruszają serca wiernych, odnawiając poczucie czci i świadomość, że Eucharystia to prawdziwe spotkanie z Panem. W swojej istocie te znaki przypominają, że Eucharystia nie jest tylko symbolem, lecz świętą rzeczywistością, która przemienia, karmi i prowadzi Kościół Chrystusa przez wieki. Po tym doświadczeniu ojciec Filip spędził następne dni na głębokiej modlitwie i refleksji. Obraz nagłego błysku i hostii, która w tajemniczy sposób pojawiła się w jego kielichu, nie opuszczał jego myśli. Zaczął rozumieć, że to wydarzenie nie było tylko jednorazowym faktem, lecz zaproszeniem Boga do Kościoła, wezwaniem do głębszej czci i miłości wobec Eucharystii. W następną niedzielę, podczas mszy świętej, kapłan dyskretnie podzielił się z niektórymi parafianami swoim przeżyciem. Wieść szybko się rozeszła, a wielu wiernych zaczęło wracać do kościoła z nowym zapałem.
Niektórzy, którzy byli daleko od wiary, zaczęli ponownie uczestniczyć we mszy świętej. Inni zaczęli częściej adorować Najświętszy Sakrament, jakby ten nadprzyrodzony gest obudził w nich nową świadomość, że ołtarz to prawdziwy tron Chrystusa. Podczas spowiedzi ojciec usłyszał poruszające świadectwa. Starsza kobieta wyznała mu, że przez lata przyjmowała komunię z przyzwyczajenia, bez prawdziwej pobożności. Ale po usłyszeniu świadectwa o cudzie rozpłakała się przed tabernakulum i poprosiła Jezusa o nowe serce. Zrozumiałam, ojcze, powiedziała, że kiedy przyjmuję hostię, przyjmuję samego Boga. Jak mogłam o tym zapomnieć przez tyle lat? Inny wierny opowiedział, że właśnie tego dnia, kiedy wszystko się wydarzyło, zamierzał odejść z kościoła, myśląc, że jego wiara umarła. Ale niespodziewany gest tej hostii, wznoszącej się ku niebu jakby prowadzona przez niewidzialnego anioła, rozpalił w nim pewność, Bóg wciąż jest obecny, działa i dotyka serc. Ojciec Filip zaczął wówczas głęboko rozważać, co tradycja Kościoła mówi o aniołach i ich relacji do Eucharystii. Przeczytał na nowo pisma świętych, takich jak święta Tomasz z Akwinu, który twierdził, że aniołowie adorują Eucharystię i uczestniczą w każdej mszy świętej z głęboką czcią. Przypomniał sobie także dawne relacje, na przykład święta ojca Pio, w których aniołowie zanosili konsekrowane hostie w odległe miejsca, chroniąc je przed profanacją. Wtedy wydarzyło się coś jeszcze bardziej zaskakującego. Podczas cichej adoracji, gdy Najświętszy Sakrament był wystawiony na ołtarzu, podszedł do kapłana siedmioletni chłopiec oczami pełnymi światła. Ojcze, powiedział z dziecięcą niewinnością, dzisiaj widziałem Jezusa uśmiechającego się w hostii. Kapłan, wzruszony, nie odpowiedział. Po prostu uklęknął i zapłakał. Mimo że Kościół nie zatwierdził oficjalnie tego cudu, duchowe owoce były widoczne i to, dla ojca Filipa, było największym Bożym potwierdzeniem. I tak, drogi bracie i droga siostro, widzimy po raz kolejny, że Bóg nadal działa pośród nas, nawet w najcichszych gestach wiary. Eucharystia to tajemnica tak wielka, tak głęboka, że nawet aniołowie pochylają się przed nią. Niech to świadectwo rozbudzi w Twoim sercu większą miłość, większą cześć i większe pragnienie rzeczywistej obecności Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Jeśli ta historia poruszyła Cię, zostaw lajka. Udostępnij ten film znajomym, rodzinie, swojej grupie modlitewnej. I oczywiście zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Niech Jezus Eucharystyczny błogosławi Ciebie i Twój dom.
W kolejnych dniach ojciec Filip zaczął odczuwać jeszcze głębszą obecność Boga podczas każdej mszy świętej. Jego oczy wypełniały się łzami, gdy wypowiadał słowa konsekracji. Już nie były to słowa wypowiadane z przyzwyczajenia, lecz żywe echo samego Chrystusa, który nieustannie ofiarowuje się Ojcu z miłości do ludzkości. Zrozumiał sercem to, co teologia od dawna głosiła rozumem, że na ołtarzu uobecnia się ta sama ofiara Kalwarii, a w dłoniach kapłana niebo dotyka ziemi. Pewnej nocy, podczas czuwania adoracyjnego, głęboką ciszę kościoła przerwały ciche łkania. Młoda kobieta klęczała przed monstrancją z rękami złożonymi na piersi, wyraźnie poruszona. Po adoracji podeszła do ojca Filipa i powiedziała: dziś poczułam, że Jezus spojrzał na mnie przez hostię. Poczułam, jakby znał wszystkie moje cierpienia i mi przebaczył. Po raz pierwszy zobaczyłam w nim prawdziwego przyjaciela. Takie doświadczenia zaczęły się powtarzać. Mężczyźni i kobiety, dzieci i osoby starsze dzieliły się z kapłanem, że od czasu hostii, która spadła z nieba, coś w nich się zmieniło. Niektórzy mówili, że komunia nie jest już dla nich tylko momentem w liturgii, lecz szczytem spotkania z żywym Bogiem. Inni zaczęli częściej przystępować do spowiedzi, pragnąc oczyścić serce przed przyjęciem tak wielkiego daru. Ołtarz tego małego kościoła stał się miejscem cichych cudów. Nie spektakularnych, nie takich, które zadziwiłyby cały świat, ale cudów nawrócenia, pojednania, odnowy wiary. A może właśnie takie są największe cuda, jakie niebo może zdziałać. Ojciec Filip zaczął z większym żarem głosić kazania o konieczności przygotowania się do Komunii Świętej. Przypominał nauki świętych, jak święta Efrem, który mówił: kiedy przystępujesz do Eucharystii, pamiętaj, że dotykasz samego Chrystusa. Cytował święta Jana Marię Vianneya, który twierdził, że gdybyśmy zrozumieli, czym jest Eucharystia, umarlibyśmy z miłości. Przypominał słowa święta Teresy z Lisieux, która mówiła, że komunia to moment, w którym jej dusza staje się jedno z Jezusem. Uczył też o roli aniołów podczas mszy. Mówił wiernym: czy wiecie, że za każdym razem, gdy sprawujemy Eucharystię, całe niebo pochyla się nad ołtarzem? Aniołowie nas otaczają, święci wstawiają się za nami, a Baranek Boży oddaje się na nowo, z miłości. Wielu słuchających zaczęło uczestniczyć w liturgii z większą uwagą, czcią i uwielbieniem. Niektóre rodziny powróciły do wspólnej modlitwy. Młodzi, którzy oddalili się od kościoła, zaczęli wracać. Grupa mężczyzn utworzyła nocne czuwanie adoracyjne. Matki zaczęły przyprowadzać swoje dzieci do kaplicy, ucząc je znaku krzyża i prostego zdania: Jezu, kocham Cię.
Nawet ci, którzy wcześniej wątpili, zaczęli się zbliżać, poruszeni prostotą faktów i przemianą ludzi. Nie było rozgłosu, nie było widowiska, tylko cisza i piękno Boga, który ukrywa się pod postacią chleba, a objawia się w gotowych sercach. Pewnego dnia, podczas rekolekcji, ojciec Filip wypowiedział słowa, które wielu zapamiętało. Eucharystii nie trzeba całkowicie rozumieć, wystarczy ją adorować. Nie chodzi tylko o to, by wiedzieć, że to Jezus. Chodzi o to, by Go kochać, nawet jeśli się nie widzi, nawet jeśli się nie rozumie. Wiara to klęknięcie przed kawałkiem chleba, wiedząc, że tam jest Stwórca Wszechświata. Starszy mężczyzna, wdowiec od wielu lat, po wysłuchaniu tych słów powiedział ze łzami w oczach. Dziś zrozumiałem, że nigdy nie byłem sam. Za każdym razem, gdy klękałem przed tabernakulum, Jezus był ze mną, w ciszy, słuchając moich trosk. Teraz wiem, że moje miejsce jest tutaj, przed Nim. Z biegiem miesięcy pierwotny cud wciąż wydawał owoce. Wspólnota się przemieniała. To, co zaczęło się od błysku, jednej hostii i tajemniczego gestu, stało się strumieniem łaski dotykającym serc. Ojciec Filip doszedł do wniosku, że być może Bóg nie pragnie oficjalnego uznania tego wydarzenia przez Kościół. Może pragnie tylko pokornych serc, zdolnych uwierzyć jak dzieci. Jak ta siedmioletnia dziewczynka, która zobaczyła Jezusa uśmiechającego się w hostii. Jak starzec, który znalazł pokój przed tabernakulum. Jak tylu innych, którzy przez wiarę odnaleźli nadzieję. Ojciec Filip, widząc wszystkie te duchowe owoce, zaczął rozumieć, że Pan Jezus sam wybrał tę małą wspólnotę, aby przypomnieć światu, czym naprawdę jest Eucharystia. Nie jako coś symbolicznego, nie jako zwyczaj, lecz jako rzeczywista obecność Boga, Jezusa Chrystusa, który żyje, kocha i czeka. W jednym z ostatnich kazań powiedział z poruszeniem: Wielu z nas szuka cudów spektakularnych, nadzwyczajnych znaków. A tymczasem największy cud dzieje się każdego dnia na ołtarzu. Jezus przychodzi do nas w ukryciu, w ciszy, pod postacią chleba. Czy nasze serca są gotowe Go przyjąć? Tego dnia Kościół był pełny. Ludzie milczeli, słuchali, modlili się z nową głębią. Dla wielu z nich była to chwila nawrócenia, powrotu do korzeni wiary, do prawdy, że Bóg naprawdę zamieszkał pośród nas.
Tomasz Zeta Aquinu Cetri Tuerce E Anio Awi Adoru Eucharisti Primera Q S T W K D
Po mszy jedna młoda kobieta podeszła do kapłana i powiedziała: Ojcze, przez wiele lat szukałam Boga w różnych miejscach, w emocjach, w ludziach, w doświadczeniach.
Ale dopiero tutaj, w tej ciszy przed hostią, znalazłam go naprawdę. Jezus jest w Eucharystii. I już nigdy nie chcę go opuścić. To świadectwo przypomniało ojcu Filipowi słowa święta Piotra. Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. J sześć i sześćdziesiąt osiem setnych. Rzeczywiście, kto raz doświadczy prawdziwej obecności Jezusa w Eucharystii, ten nie szuka już nigdzie indziej. Wszystko, czego dusza pragnie, znajduje się w Nim. Kapłan zaczął organizować cotygodniowe adoracje dla młodzieży, czuwania modlitewne dla rodzin, rekolekcje skupione na tajemnicy mszy świętej. Powstała także mała grupa formacyjna, która pogłębiała naukę Kościoła o Eucharystii, studiując dokumenty papieskie, dzieła świętych i katechizm. Z tych spotkań rodziły się kolejne powołania, młodzi zaczęli rozważać życie kapłańskie, zakonne, a małżeństwa odnawiały swoje śluby w świetle sakramentów. I chociaż ten cud nie trafił na pierwsze strony gazet ani nie został ogłoszony przez Watykan, to jego skutki były niezaprzeczalne. Bo największym dowodem na to, że Jezus żyje w Eucharystii, nie są błyskotliwe zjawiska, lecz przemienione serca. Ojciec Filip często kończył swoje adoracje modlitwą. Panie Jezu Eucharystyczny, Ty jesteś życiem mojej duszy, światłem mojej ciemności, lekarstwem na moje rany. Naucz mnie kochać Cię w hostii, wierzyć mimo zwątpienia, adorować mimo rozproszeń. Chcę być Twój całkowicie. I niech każde moje Amen będzie pieczęcią tej miłości. W końcu cała parafia zaczęła żyć jak wspólnota eucharystyczna. Już nie tylko przychodziła na mszę, ale uczestniczyła w niej. Już nie tylko chodziła do kościoła, ale rozumiała, że jest Kościołem, ciałem Chrystusa. I tak, drogi bracie i droga siostro, kończy się ta historia, która wciąż trwa. Bo każde serce, które na nowo odkrywa obecność Jezusa w Eucharystii, staje się częścią tego cudu. Być może dziś, po przeczytaniu tych słów, Bóg pragnie również Ciebie zaprosić do głębszej relacji z Nim cichej, prostej, ukrytej, ale pełnej mocy. Niech Twoje serce stanie się małym tabernakulum. Niech każde przyjęcie komunii będzie aktem wiary i miłości. I niech Jezus Eucharystyczny błogosławi Ciebie, Twoją rodzinę i cały Kościół. Jeśli ta historia poruszyła Twoje serce, zostaw łapkę w górę. Podziel się tym świadectwem z innymi, z rodziną, przyjaciółmi, grupą modlitewną. I oczywiście zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści. Do zobaczenia w następnym filmie i niech Jezus ukryty w Najświętszym Sakramencie zawsze będzie z Tobą.